Cześć wszystkim, z tej strony Aleksandra, witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam na odcinek, w którym pokażę Wam pięć propozycji, jak dodać sobie koloru w makijażu. Oczywiście, jeżeli chodzi o możliwość użycia koloru w makijażu, to jest nieskończona ilość kombinacji i ogranicza Was wyłącznie wyobraźnia, natomiast ja dzisiaj pokażę Wam cztery łatwe propozycje i jedną trochę bardziej skomplikowaną. Już za sześć dni kalendarzowa wiosna, czyli okres, w którym po pierwsze budzi się kreatywność, po drugie natura budzi się do życia i z każdej strony bombarduje nas kolorami, także tym bardziej kolory na twarzy będą pasowały. Dla osób, które boją się koloru i na co dzień od niego stronią, ale mimo wszystko chciałyby zacząć, najprostszą opcją jest wytuszowanie rzęs kolorowym tuszem. Jeżeli Wy mieliście z jakimiś do czynienia i Wam się sprawdziły, to dajcie znać w komentarzu i polećcie innym osobom. Ja mogę polecić tusz z Ingrid, jeżeli szukacie morskiej zieleni. Bardzo ładnie ten kolor wybija, jest zauważalny, ale jednocześnie nie jest zupełnie przytłaczający. Natomiast ten krok dzisiaj pominę, bo byłoby to wyłącznie wytuszowanie rzęs, także przejdźmy już teraz do propozycji numer jeden, a jest nią kolorowa kreska. Kreski to taki element makijażu, który na ulicach jest jednym z najczęściej spotykanych. Ma wielu swoich zwolenników, ponieważ nie jest to tak naprawdę trudne do wykonania, chociaż wiem, że wciąż wiele osób ma z tym trudności. Moim zdaniem prostym trikiem, który możecie wykonać, żeby sprawdzić, jaki kształt kreski najbardziej do Was pasuje, jest wykonanie dwóch kompletnie różnych kresek po dwóch stronach oka. Ja kiedyś zrobiłam sobie coś takiego, że jedną kreskę namalowałam zdecydowanie bardziej strzelistą, a drugą dużo bardziej poziomą i miałam szansę zobaczyć, w którym oku czuję się lepiej, bo moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak jedno idealne rozwiązanie. Owszem, są te wszystkie teorie o tym, że kreska powinna być przedłużeniem waszej dolnej powieki, ale nadal nie u każdego się to sprawdzi i nie każdy będzie się w tym dobrze czuł. I wiadomo, najczęściej spotykane są kreski wykonane czarnym eyelinerem, chociaż z moich obserwacji wynika, że często ustępują miejsca brązowym. Natomiast ja wykonam dzisiaj kreski niebieskim eyelinerem, moim zdaniem do brązowej tęczówki to jest perfekcyjny kolor. Eyeliner, którego będę używała, jest z Suva Beauty. Jest to eyeliner aktywowany wodą, także tutaj bardzo ważne jest zachowanie odpowiedniej proporcji. I tak jak możecie zauważyć, ja zawsze zaczynam kreskę tutaj od zewnętrznego kącika, a później wyciągam ją dosłownie po milimetrze. Tak wygląda początkowy zarys i to, co moim zdaniem jest bardzo ważne, to to, żeby tą kreskę malować możliwie jak najbardziej prosto. Kiedyś, kiedy malowałam kreski bardziej strzeliście do góry, zauważyłam, że miałam trochę tendencję do tego, żeby ona szła w taki łukowaty kształt, natomiast prawie u nikogo nie będzie to wyglądało dobrze, także ważne jest zachowanie tej prostej linii. W drugiej kolejności będę wracać sobie już od tej wyciągniętej linii do linii rzęs, ale tutaj tak naprawdę zaczynam to mniej więcej od połowy długości kreski.
To, co robię na końcu, to nabieram niedużą ilość na pędzel i staram się wtopić tą kreskę tutaj w linię rzęs. Przy otwartym oku i tak możecie zauważyć, że moja budowa oka nie jest jakaś idealna do malowania kreski, bo tutaj to załamanie już robi mi się właśnie w zewnętrznym kąciku. I kiedyś myślałam sobie, że może w takim razie kreski nie są dla mnie i przez jakiś czas rzeczywiście z nich całkowicie zrezygnowałam, ale potem uświadomiłam sobie, że tak naprawdę kreski bardzo w makijażu mi się podobają. I czemu mam przez nie rezygnować tylko przez własną anatomię? Uznałam, że jeżeli one nie będą idealne, to dalej mam prawo się z nich tak samo cieszyć i polecam też Wam to, żeby nie przejmować się tak bardzo swoimi jakimiś małymi mankamentami, a po prostu je zaakceptować i czerpać fun. Druga odrębna historia to jest próba powtórzenia takiej samej kreski na drugiej powiece. To akurat nigdy nie jest łatwe, nawet moim zdaniem, kiedy macie już dziesięć tysięcy prób za sobą i mega wprawę, to i tak czasami zrobi się taka kreska, że ona nie będzie bardzo podobna do tej i będzie bardziej właśnie lekko płaska, trochę bardziej uniesiona albo po prostu wyjdzie Wam minimalnie grubsza. Moim zdaniem to też jest coś, czym nie warto się aż tak specjalnie przejmować, bo i tak mało kto patrzy na Was i przygląda Wam się, czy to jest idealnie wykalkulowane co do milimetra. Ale moim zdaniem to, co warto zrobić, żeby te kreski były do siebie jak najbardziej podobne, to przyjrzeć się sobie dokładnie w lustrze i popatrzeć dłuższą chwilę na to, w jaki sposób idzie ta kreska, która już na powiekach się znajduje. Bo takie przejście od razu do tej kreski sprawiało przynajmniej u mnie, że one miały troszeczkę rozbieżne kierunki, natomiast od kiedy poświęcam dziesięć sekund na takie po prostu przyjrzenie się tej kresce, naprawdę zrobiło różnicę i sprawiło, że teraz częściej jednak właśnie ta druga kreska ma ten sam kierunek co pierwsza. Kreski namalowane i tak naprawdę już na tym etapie można by było po prostu wytuszować rzęsy i byłby skończony look. Ale to, z czym ja ostatnio na maksa się polubiłam, to są kreski w wewnętrznych kącikach. Bardzo mi się podoba efekt, jaki to daje dla kształtu oka, że ono robi się takie od razu bardziej wyciągnięte, także teraz dorobię tutaj jeszcze takie małe trójkąciki w środku. I tutaj akurat rzeczywiście mogę przyznać, że warto kierować się kształtem swojego oka i linią, którą wyznacza Wam wasza górna powieka. Najważniejsze jest rysowanie tej kreski naprawdę po bardzo małych fragmentach, takich dosłownie półmilimetrowych. Rzęsy wytuszowane, tak jak wiecie, ja bardzo lubię tuszować dolne, ale akurat kiedy maluję kreski w zewnętrznym i dodatkowo wewnętrznym kąciku, to wtedy stawiam tylko na tuszowanie górnych rzęs, bo mam wrażenie, że to jeszcze bardziej ciągnie oko do góry, robi się takie bardziej kocie i bardzo mi się taki efekt podoba, także teraz możecie sobie go zobaczyć z bliska.
Propozycja numer dwa jest skierowana do tych osób z Was, które na co dzień nie są w stanie rozstać się z czarnymi kreskami. Wiem, że wśród Was jest dużo takich osób. Ja sama zresztą kiedyś do nich należałam i byłabym w stanie na palcach obu dłoni policzyć takie dni, kiedy w liceum nie miałam na sobie kresek. Naprawdę malowałam grube, czarne krechy dosłownie codziennie. Zresztą u mnie ta faza trwała jeszcze na początku studiów, dopiero później przyszedł okres tylko wytuszowanych rzęs, później jakichś kolorowych cieniowań, ale właśnie tylko z rzęsami, także przeszłam przez różne etapy. Ale z kolei jeżeli Wy na co dzień nie wyobrażacie sobie makijażu bez czarnej kreski, a mimo to chcielibyście dodać do niej trochę koloru, to ta propozycja jest właśnie dla Was. Całość będzie polegała na cieniowaniu i kresce, ale to nie będzie takie zwykłe cieniowanie, tylko właśnie cieniowanie tak dosłownie delikatnie powyżej kreski. Żeby to wykonać, trzeba cieniowanie zrobić najpierw i można oczywiście zrobić to po prostu pędzlami, ale możecie sobie też pomóc taśmą. Najłatwiej byłoby użyć takiej małej, cieniutkiej taśmy, ale ja przed chwilą jej szukałam i nie jestem w stanie znaleźć, także posłużę się taką wielką. Jeżeli będziecie chcieli właśnie użyć tego triku z taśmą, to pamiętajcie, że warto sobie ją nakleić na dłoń, przyklepać sobie ją dosyć porządnie, żeby zdecydowana większość tego kleju się tutaj odbiła. Long story short z mojego dzieciństwa. Kiedy byłam mała, bardzo często z moim tatą oglądałam program Jak to jest zrobione. Wydaje mi się, że on leciał na Discovery Channel, tego akurat nie pamiętam na sto procent, ale chyba tak było. Mój tata bardzo się cieszył, że lubiłam ten program, bo on poszerzał moje horyzonty i właśnie tam było idealnie pokazane, jak coś powstaje od A do Z. Nie pamiętam oczywiście większości tych odcinków, ale takim, który zapadł mi w pamięć, był ten o taśmie klejącej. Pod mikroskopem to wygląda dosłownie tak, że mamy tą płaszczyznę taśmy i mnóstwo takich kuleczek kleju. I kiedy coś przyklejamy, to ta kuleczka pęka, wydziela się z niej ta wiążąca substancja i dzięki temu taśma przykleja się do podłoża. Przez to, że nie wszystkie te kuleczki pękają, to można taśmę przykleić więcej niż jeden raz, mimo że oczywiście za każdym razem to klejenie jest coraz słabsze. Bo tych kuleczek, które zostały w całości, jest za każdym razem coraz mniej i mniej i zdecydowana większość kleju już jest tak jakby zużyta. No i właśnie po to kleimy sobie taśmę na dłoń. Dosłownie warto jeszcze tak pojeździć palcem po tym, żeby jak najwięcej tych pęcherzyków już puściło ten klej i żeby tak naprawdę później, kiedy przykleimy to na twarz, to kleiło bardzo słabo. Dzięki temu przede wszystkim unikniemy podrażnienia skóry na buzi, a dodatkowo też nie zrujnujemy sobie makijażu, który jest pod spodem. Tutaj oczywiście pełna dowolność odnośnie koloru, użyjcie takiego, jakiego najbardziej lubicie, ale ja z kolei dzisiaj postanowiłam użyć koloru, jaki lubię najmniej ze wszystkich w makijażu, czyli zielonego. To, co tutaj jest istotne, to żeby przykładać pędzel do skóry i na początku kompletnie tego nie blendować. Bardziej dosłownie tak, żeby wgnieść sobie ten kolor w skórę.
Na początek warto to zrobić w ten sposób, żeby prawie cała przestrzeń pędzla opierała się tutaj o taśmę, a dosłownie tylko wierzchołek muskał skórę i właśnie tutaj, żeby przenosił się ten pigment malutkimi krokami. Jeżeli z kolei chodzi o długość, to dostosujcie ją do tego, jaką kreskę lubicie i zróbcie to jeden milimetr dalej. Następnym krokiem jest wybranie już bardziej precyzyjnego pędzla i tak jak w poprzedniej kresce wracaliśmy sobie od połowy już do linii rzęs, to tutaj zrobię dokładnie to samo, czyli od połowy tej kreski przenoszę sobie ten pigment kolorystyczny nieco wyżej. I podobnie jak w poprzednim przypadku staram się jak najlepiej wtopić to w linię rzęs. Kiedy cieniowanie mamy już zrobione, będziemy teraz przechodzić do zrobienia kreski, ale najpierw oczywiście musimy się pozbyć taśmy. I tutaj też po raz kolejny można by było to zatrzymać na tym etapie, bo tak naprawdę już teraz wygląda to dobrze i można by było wytuszować rzęsy, albo nawet jeżeli lubicie dokleić sztuczne i byłby to kompletny look, ale mimo wszystko miało to polegać jednak na tym wystającym cieniu spod czarnej kreski, także teraz ją dorobię. Look numer dwa skończony. Jestem bardzo ciekawa, co o nim sądzicie, bo moim zdaniem to jest naprawdę idealna koncepcja do przemycenia kolorów w makijażu. Czy przekonało mnie to do zielonego? Oczywiście, że nie, ale za to już widzę taką opcję z masą innych kolorów. Moim zdaniem naprawdę dosłownie praktycznie każdy kolor znalazłby w tym makijażu zastosowanie. Możecie go dopasować do tęczówki, do stylówki, do czego tak naprawdę chcecie, a dodatkowo tutaj świetnie zadziałałaby metoda kontrastu, czyli jeżeli macie na przykład sukienkę w jakimś kolorze, to możecie zrobić kontrastujące oko, ale właśnie dodać tą czarną kreskę, która uspokoi całość. Dla mnie ten pomysł to strzał w dziesiątkę, ale jak zwykle czekam na Wasze opinie. Propozycja numer trzy dostała roboczą nazwę Blush Blindness i ja wiem, niezbyt to oryginalne, bo już milion razy wszyscy słyszeliśmy to powiedzenie, ale tak naprawdę nie ma lepszego określenia dla tego, co planuję tutaj dzisiaj stworzyć, bo moim zdaniem można świetnie dodać sobie koloru do makijażu właśnie z pomocą różu. Jestem prawie pewna, że jeszcze w tym roku pożegnamy się z trendem na róż, ale dopóki faza na niego trwa, to przejdźmy sobie do zaróżowienia naszej twarzy na maksa. Żeby rzeczywiście było to przemycenie koloru do makijażu, to nie stawiałabym tutaj raczej na takie herbaciane, zgaszone róże, A postawiłabym na coś bardziej cukierkowego i intensywniej nasyconego. Ja do tego celu użyję dzisiaj Baby Got Blush z Essence i on tutaj będzie grał pierwsze skrzypce. Dużą część tego makijażu będziemy w stanie zrobić palcami. Podejrzewam, że większość z Was właśnie w ten sposób nakłada płynne róże, ja też tak robię i będziemy go nakładać na policzki, ale też trochę transferować na powieki. Moim zdaniem ten odcień różu jest wręcz idealny do stworzenia makijażu w stylu Sabriny Carpenter. Swoją drogą, czy ja nie wspominam o Sabrinie już trzeci raz w ciągu ostatnich odcinków? Może to jest jakiś znak i świadomość mi to podpowiada, może powinnam stworzyć taki odcinek? Dajcie mi znać, czy chcielibyście to zobaczyć. Kiedy policzki są już konkretnie zaróżowione, będziemy przechodzili do następnego kroku, czyli do makijażu powiek i tutaj bazą nadal będzie właśnie ten róż. Możecie oczywiście rozklepać sobie go palcami, możecie też nałożyć pędzlem, tutaj zróbcie tak, jak Wam jest wygodnie. Teraz sposobem, w jaki ja to widzę, jest to, żeby nałożyć naprawdę niedużą ilość tego różu na palec i przeciągnąć sobie ten pigment jeszcze wyżej. Czyli tak jak standardowo róż nakładamy do jakiejś określonej wysokości, tak tutaj właśnie ciągniemy jeszcze wyżej i łączymy z cieniowaniem powieki. Nie martwcie się, ja wiem, że wygląda to trochę gorączkowo i że to akurat nie jest look dla każdego, ale mimo wszystko przejdę teraz do następnego kroku, czyli do zasetowania powiek cieniami. I skoro już robimy taki full różowy look, to teraz posłużę się cieniami z palety Glam Shopu z Karoliną Zientek i będę używała tych dwóch kolorów. Ten makijaż ma bazować na rozproszonym różu na całej twarzy, także nie skupiam się tutaj na precyzji, a właśnie takim większym pędzlem i bardziej zamaszystymi ruchami rozkładam sobie cień dosłownie na całym załamaniu powieki i wyjeżdżam sobie tutaj aż na skroń. Teraz z kolei biorę jaśniejszy cień z tej palety i tym samym pędzlem będę go nakładała w wewnętrzną część powieki ruchomej. Ze względu na to, że mamy tutaj różnicę w tonacji, bo jednak ten cień z palety wypada trochę bardziej chłodno niż ten róż na policzkach, to teraz nabiorę go na pędzel od różu i taką niedużą ilość nałożę sobie właśnie na poliki. Dla spójności makijażu jeszcze taką naprawdę minimalną ilość nakładam sobie tutaj na skronie. To będzie takie prawie niezauważalne, ale jednak zrobi różnicę. Bardzo podoba mi się ta matowa wersja makijażu, także wewnętrzny kącik rozjaśniam sobie teraz białym kolorem.
Propozycja numer trzy skończona. Wyszedł taki trochę Barbie look z tego, ale moim zdaniem nadal nie przegięty. Mi osobiście bardzo się podoba. Mimo tego, że tego różowego koloru na twarzy jest dużo, to tak naprawdę jest to wszystko lekkie. Ten róż dodaje dużo dziewczęcości, a z kolei jeżeli chodzi o różowe cieniowanie, to ono wcale nie jest przytłaczające, bo też nie jest jakoś bardzo intensywne. Te odcienie różu subtelnie w siebie przechodzą, nie mamy tutaj żadnej ciężkiej kreski ani doklejonych rzęs, więc dalej oko wygląda lekko, policzki świeżo, do tego spasowane usta i moim zdaniem look gotowy. Żeby przejść do kolejnej propozycji, musiałam zmyć cały makijaż, przygotować bazę jeszcze raz i w międzyczasie zdążyło się rozpadać, także mam ogromną nadzieję, że stukające krople o parapet nie będą Wam przeszkadzały. Propozycja numer cztery będzie opierała się na kolorowych, błyszczących cieniach. Mogą to być mega proste akcenty, takie jak pomalowanie sobie wyłącznie wewnętrznego kącika jakimś błyskiem. Może to być z kolei takie klasyczne nude cieniowanie całej powieki, a ten błysk nałożony na środek. Jeśli z kolei na co dzień malujecie powiekę w kolorach nude i dajecie sobie na przykład szampański błysk, to moim zdaniem wtedy ten kolorowy błysk warto przemycić na dolną powiekę. To rozświetli Wam spojrzenie i doda też jakiegoś takiego ciekawego akcentu, ale jednocześnie będzie zajmowało na tyle mało przestrzeni w stosunku do tego górnego cieniowania, że dalej nie będzie to przytłaczające. Ale można też stworzyć cały look bazując na błyskach i tym się teraz zajmiemy. Zaczynając swoją przygodę z kolorami od błyszczących cieni, warto pamiętać o jednej prostej zasadzie. Baza kolorystyczna w tych cieniach nie powinna być zbyt intensywna. Czyli patrząc na przykład na paletę Maxineczki, dobrym wyborem byłby ten brzoskwiniowy cień, bo on tutaj bazy kolorystycznej ma nie aż tak dużo, a jednak ma więcej kolorowych drobin. Jeśli z kolei chcielibyście na przykład solo nałożyć ten błysk, to on już będzie bardzo intensywny i będzie się intensywnie odznaczał, także bez dodatkowego wspomagania matowym cieniem może się nie obronić. Dla lepszego zrozumienia pokażę Wam to jeszcze na przykładzie palety Pat McGrath. Tutaj ten cień w rogu będzie idealny do tego, żeby po prostu nałożyć go jako pojedynczy błysk. Dobrze może sprawdzić się też ten kolor, ponieważ one obydwa są dosyć jasne i nie mają aż tak intensywnej podstawy kolorystycznej. Gdybym za to chciała użyć niebieskiego albo tego intensywnie różowego, to po prostu miałabym plamę koloru i dodatkowo te błyszczące iskierki, no a nie o to nam chodzi, bo chcemy mimo wszystko, żeby to wyglądało dobrze i spójnie. Jeśli jednak jesteście zdecydowani na to, że chcecie użyć mocniejszego koloru, to oczywiście nadal możecie to zrobić, ale jeżeli powiedzmy chcecie, żeby to był zielony, to warto wybrać jaśniejszą zieleń, taką, która dalej nie będzie się aż tak mocno odznaczała i będzie łatwiej zatrzeć jej granice.
Będzie to w wypadku takiego cienia zdecydowanie prostsze niż w przypadku błyszczącej, ale ciemnej zieleni. Gdyby zależało Wam na tym, żeby uzyskać delikatny efekt iskierek, nakładajcie takie cienie pędzlem. Jeżeli zależy Wam na bardziej taflowym efekcie, wtedy nakładajcie palcem. A z kolei, jeżeli chcecie naprawdę bardzo intensywnego błysku, wtedy warto zaopatrzyć się dodatkowo w bazę pod brokaty. W moim wypadku ze względu na długość paznokci muszę posłużyć się do tego pędzlem, ale z kolei zważając na to, że chciałabym, żeby to iskrzyło mocniej, to właśnie nałożyłam sobie taką bazę w wewnętrzne kąciki i tutaj w zewnętrzny. W kwestii umiejscowienia tych cieni błyszczących, to tak naprawdę tutaj znowu tylko Wasza wyobraźnia Was ogranicza. Możecie nałożyć sobie na ruchomą powiekę, możecie nakładać tutaj wysoko pod brew, możecie nakładać na całą dolną powiekę. Mi bardzo podobają się takie efekty, kiedy błyszczący cień jest nałożony od wewnętrznego kącika i pociągnięty tutaj wysoko. Także na początek ten brzoskwiniowy cień z drobinkami opalizującymi na zielono nałożyłam tutaj, a teraz z kolei trochę bardziej typowo pomarańczowy będę nakładała w zewnętrznym kąciku. W wypadku zewnętrznego kącika bardzo podoba mi się taki efekt, kiedy ten błysk schodzi tak nisko, dosłownie tak jakby z kroplą łez on tutaj spłynął. Błyszczącym kolorem może być też opalizujący rozświetlacz. Jeżeli macie taki w swojej kolekcji, to on może świetnie posłużyć jako kolorowy błysk. Mój opalizuje od różowego przez złoto aż po zieleń i ta zieleń tutaj będzie świetnie korespondowała z tym brzoskwiniowo-zielonym. Dodatkowy efekt robi tutaj różny stopień zmielenia drobin i moim zdaniem to wygląda jeszcze dodatkowo bardziej intrygująco, bo w tym cieniu, który jest w wewnętrznym kąciku, iskierki są dużo większe i grubsze, a z kolei właśnie ten cień, który jest na ruchomej powiece, czyli właściwie ten rozświetlacz, jest dużo drobniej zmielony i przez to on jest bardziej taflowy. I te różnice tutaj moim zdaniem dodają takiego czegoś intrygującego. Właśnie ta zieleń z tej palety Nyxa będzie świetnie tutaj pasowała, ale z kolei, żeby sobie jeszcze ją wzmocnić, to nałożę najpierw kredkę błyszczącą w tym samym kolorze. Mam te kredki z Kalejdosa trochę ponad rok. Dzisiaj otworzyłam trzy z nich i w każdej wypadł cały wkład. Nie wiem, o co chodzi, jest to trochę dziwne. Oczywiście nadal da się to włożyć i tym pracować, ale jest to trochę niepokojące, że tak naprawdę rok wytrzymałości, a potem co? Po prostu odpada w środku.
Tak przedstawia się skończony look z kolorem w postaci błysków. Patrzę tutaj w bocznym lustrze na swoje odbicie i podoba mi się ten makijaż bardziej niż zakładałam. Nie spodziewałam się, że te błyski aż tak dobrze się połączą, ale one świetnie ze sobą korespondują, bo ten na środku powieki właśnie delikatnie opalizuje na zielono, ten brzoskwiniowy też ma trochę takich zielonych drobinek, no i mamy też zieloną powiekę dolną, także moim zdaniem to wszystko łączy się tutaj bardzo dobrze. Z kolei ten akcent tutaj w wewnętrznym kąciku, taki właśnie delikatnie pomarańczowy, super kontrastuje do tej zieleni, także jak dla mnie to jest taki look bardzo nieoczywisty, ale jednocześnie wygląda mega dobrze. Ale jeżeli dla Was taki look to już jest za dużo, to pamiętajcie, że możecie z tego zaczerpnąć tylko jakiś jeden element. No i oczywiście całość tutaj wygląda trochę bardziej płasko, ale kiedy teraz poświeciłam sobie latarką na te powieki, to aż nie mogę się napatrzeć, jak to wszystko błyszczy. Wygląda to nieziemsko, także na jakąś imprezę z przyjemnością to odtworzę. Czas na propozycję numer pięć, opierającą się na kole barw. Celowo zostawiłam tę opcję jako ostatnią, bo moim zdaniem ona wymaga od Was najwięcej skilla, ale jednocześnie najwięcej odwagi. Opieramy się tutaj na kolorach przeciwstawnych, czyli takich, które ze sobą kontrastują. A zważając na to, że dzisiaj już mieliśmy niebieski, zielony i różowy, to tym razem postawię na kontrast fioletu z pomarańczem. Ogólnie wiadomo, układ możecie robić taki jak chcecie, ale moim zdaniem, żeby cały makijaż wyglądał lżej, to w przypadku stosowania dwóch głównych kolorów lepiej jest, kiedy ten ciemniejszy kolor jest na górnej powiece, a jaśniejszy na dolnej. Bo w przeciwnym wypadku trochę jest tak, że obciążamy sobie tą dolną powiekę i całe oko optycznie ciągniemy w dół. Przy zdecydowanej większości makijaży lepiej, kiedy ten mocniejszy akcent jest położony wyżej. W przypadku, kiedy decydujecie się już na taki intensywniejszy makijaż, ale mimo wszystko nie macie aż takiego dużego doświadczenia, to warto to cieniowanie zaczynać od jaśniejszych kolorów. Czyli na początek kładziemy sobie taki pośredni fiolet. Tutaj w wewnętrznym kąciku później będzie jeszcze jaśniejszy, ale właśnie zacznijcie od średniego. I ja też na razie celowo daję go w takiej delikatnej wersji, żeby później móc sobie dołożyć, bo kiedy od razu zaczęłabym od czegoś mocnego, no to odjąć jest zdecydowanie trudniej. Tym samym pędzlem przechodzę do ciemniejszego odcienia i będę go nakładała w zewnętrzny kącik.
Moim zdaniem przy budowaniu tego cieniowania warto jest wracać po kolei z każdym kolorem, czyli tak jak nakładałam najjaśniejszy, później pośredni i najciemniejszy, tak teraz najwięcej wracam do tego pośredniego i jego sobie daję w załamanie powieki, ale też wracam do jaśniejszego, żeby go po pierwsze wzmocnić, po drugie zatrzeć granice, a na sam koniec dokładam sobie jeszcze więcej tego najciemniejszego, żeby jeszcze bardziej wzmocnić zewnętrzny kącik. Te fiolety różnią się trochę tonacjami, bo każdy jest z innej palety, ale mimo wszystko jakoś zaczyna to wyglądać spójnie. Teraz przejdziemy do dolnej powieki, czyli do tonów pomarańczowych, które by the way będą się idealnie komponowały z tłem. Tutaj analogicznie zaczynam od tych jaśniejszych odcieni pomarańczowego. Kolorem, który moim zdaniem idealnie dopełni zewnętrzny kącik dolnej powieki i będzie świetnie z jednej strony pasował właśnie do tych cieni na dole, a z drugiej strony dobrze spasuje się też z fioletem, jest kolor czerwony. Czerwony tutaj z jednej strony doda tej ciężkości, żeby zbalansować górę i dół, a z drugiej strony według mnie fiolet plus czerwień to jest jedno z najlepszych połączeń kolorystycznych. Do dolnej powieki używam palety Jeffree'ego Stara, ale o ile pomarańcze z tej palety są super, tak ta czerwień nie wybija aż tak mocno, jakbym chciała, więc posłużę się jeszcze bordowym kolorem z palety The Dots. Tak przedstawia się skończony look numer pięć, czyli kolory kontrastowe. Ja dodatkowo w tym makijażu zrobiłam sobie taki ekstra test z tymi ustami. Trochę mi się podobają, a trochę nie. Z tym fioletem trochę się zrobił taki jakiś gotycki vibe, ale jednocześnie trochę mi się to kojarzy z czarodziejką z Księżyca. Nie wiem, o co chodzi, w każdym razie nie czuję się w tym sobą do końca, ale wszystko jest kwestią przełamania. Natomiast warto próbować nowych rzeczy i wychodzić poza swoją taką standardową strefę makijażu, bo zawsze jesteście w ten sposób w stanie odkryć kolory, które do Was pasują, a też właśnie takie rozwiązania zestawień, które według Was mogą okazać się sprzyjające Waszej urodzie.
Na koniec oczywiście czekam na opinię, która z pięciu propozycji spodobała Wam się najbardziej. Czy była to kolorowa kreska, czy kolorowy cień połączony z czarną klasyczną kreską, czy full różowy look, czy kolor poprzez błysk, czy kolory kontrastowe. Ja chyba o dziwo swój głos oddałabym na ten full błyszczący look. Mam nadzieję, że wypróbujecie na sobie chociaż jedną z tych pięciu powyższych propozycji i że w jakimś stopniu Was zainspirowałam do kombinowania z kolorem. I pamiętajcie, kolor można przemycić też w makijażu graficznym. Jeżeli chcielibyście, żebym zrobiła dla Was takie zestawienie, to też dajcie znać, a chętnie je dla Was nagram. Tymczasem w dzisiejszym filmie to już wszystko i widzimy się wiosną. Do zobaczenia, bye!